Już kontynuuję, bo mamy drugą rocznicę śmierci pani profesor. I przyjmując zaproszenie i wyrażając zgodę na to, że coś powiem, a już wiele razy mówiłam, więc pomyślałam, że powiem o pewnym fragmencie jej działalności. Ale najpierw, a ponieważ wstałam o drugiej w nocy przedwczoraj, zastanawiałam się, co ja powiem. I sięgnęłam do wiadomości bocheńskich, które tutaj już były wymienione, i przerzuciłam tę gazetę, ten periodyk. Proszę Państwa, znalazłam wspaniały cytat, którym pani profesor poprzedziła swoje wspomnienie o profesorce Wandzi Chełpie. Tutaj może na sali są Państwo, którzy znali panią profesor. Uczyła biologii w liceum pedagogicznym, była opiekunką w internacie i w ogóle bardzo aktywna, bardzo żywa osoba. Ale chodzi mi o ten cytat Canettiego. Proszę uważnie posłuchać. Istota wspomnień polega na tym, że nic nie przemija. Ona znajdowała takie cudowne słowa, cudowne teksty, które zastanawiały swoją mądrością i trafnością. Istota wspomnień, bo nic nie przemija. Wobec tego wspominajmy, wobec tego wspominajmy. Ale powiedziałam, że przerzuciłam ten wiadomości bocheńskie, bo profesorka przecież była członkiem Stowarzyszenia Bochniaków od kilkudziesięciu lat. I bardzo aktywna, zresztą również z panią doktor często przychodziły na spotkania, na prelekcje, jakie tam się odbywały. Brała udział w otwarciu wystaw i ściśle współpracowała z panem Stanisławem Dobranowskim, niestety nieżyjącym już dzisiaj, ale który przez wiele lat właśnie w Stowarzyszeniu Bochniaków, w Domu Bochniaka, organizował wystawy malarstwa. I ona tam również prezentowała swoje obrazy, której namiastkę tutaj mamy. Ale trwały ślad jej związku ze stowarzyszeniem daje ta gazeta właśnie. Wiadomości Bocheńskie, zapoczątkowana przez pana Stanisława Kobielę w 1988 roku. I dlatego ja tak w nocy przerzucałam tą gazetę i szukałam artykułów pani profesor. Więc jeżeli to był kwartalnik i on wychodzi do dzisiaj, to daje to prawie 120 egzemplarzy i prawie w co trzecim znalazłam artykuł pani profesor. A więc 40 artykułów.
No może tak więcej, może 2, 3, ale już tak nie liczyłam, bo w końcu usnęłam. W każdym razie powstałaby dziewiąta książka dziewczynki. Dziewiąta książka, bo mówiły się o 8 egzemplarzach wydanych. Gdyby teraz zebrać te artykuły, nie powtarzają się w tych książkach, to są rzeczy ekstra dla gazety, nie powtarzające się. Więc można z tego zrobić zbiorek opowiadań wspaniałych, wspaniałych, tak, nawiązujących do ważnych wydarzeń historycznych. Do ważnych wydarzeń tutaj na terenie Bochni, do wybitnych postaci, do wielkich Polaków. Przecież jej artykuł o Paderewskim, zainspirowany jej wyjazdem z nauczycielami właśnie do Kąśny Dolnej, to jest coś rewelacyjnego. Myśmy otrzymali z Toronto, jakoś tak to Toronto kocha profesorkę, informację od czytelnika, który w bardzo dobrych słowach wyraził się sam, będąc wspaniałym pisarzem, wyraził opinię, że przeczytał z ogromną uwagą. Więc pisała o ważnych momentach w historii Polski, o wybitnych Polakach. Jej postacią numer 1 był oczywiście papież Jan Paweł II. Jej pisarstwo było trochę takie panegiryczne. Jest, bo wszyscy możemy to czytać, prawda? Apologetyczne. Ona to kochała, żeby dobrze, żeby dobrze. I zbierała to, co potwierdzało jej opinię i tę tezę. Dlatego pamiętam taką sytuację, bo ja akurat tak się zdarzyło, że będąc już na emeryturze, często się spotykałam z panią profesor. Zresztą była to osoba niesłychanie gościnna, z ogromną inicjatywą. Ja nawet często się dziwiłam, że jej się tak chce tych ludzi ściągać, rozmawiać z nimi. Zawsze była herbatka czy kawa, ciasteczko, a latem siedziało się za budynkiem pod bzem, a tam ćwierkał jakiś ptaszek, kotek gonił. Fajnie było. W każdym razie profesorka lubiła powiedzieć, wiesz, piszę artykuł, posłuchaj, posłuchaj. Ja wiedziałam, że ja będę słuchać, ale też wiedziałam, że za bardzo się nie mogę wtrącać, bo nie lubiła. Nie lubiła, żeby ktoś jej coś zmieniał. I pamiętam, że po wycieczce na Krym, którą odbyłam też z nauczycielami, napisałam, nie jestem tu gospodynią, ale <laughs> Więc napisała, no, zainspirowana tym wyjazdem, który trwał wiele dni, po prostu wspomnienie z tej wycieczki o autorze sonetów krymskich. I oczywiście, jak zwykle, panegirycznie, cudownie, wspaniale i charakterystyka sonetu, i sama wycieczka też tam, te krajobrazy i tak dalej, no to wiadomo, wszyscy znamy przynajmniej niektóre sonety. I ta jej taka apologia trochę mnie tak jakoś nastawiła kontrowersyjnie. I mówię, a ty wiesz, że ten Mickiewicz to był z tą Sobańską, takim jeszcze przewodnikiem i to byli agenci carscy. Rany boskie. Coś takiego, coś takiego. Ja mówię, no niestety, ale u Jastruna i tam u innych jeszcze taka sugestia występuje. Wiesz, dzisiaj to się do wszystkiego czepiają. Nikogo nie uszanują, nawet Mickiewicza. I taka była rozmowa, także później już, jeżeli czytałam swoje artykuły, to ja z dużą ostrożnością tam ręcznie coś tam sugerowałam, ewentualnie gdyby mi się coś wydawało, że czy nie tak, czy można by to zmienić. Proszę Państwa, miała wspaniały język. Niektórzy mówią rozwlekle. Proszę Państwa, to jest metafora, to jest przenośnia, to jest przekaz, który trafia do serca. Jeżeli ktoś lubi lekturę, jeżeli ktoś ma wrażliwość na język, to jej artykuły, jej książki będą się po prostu podobać. Dlatego jeszcze przytoczę jedno wspomnienie. Civitas Christiana zorganizowało sesję, no, bardzo ambitnie nazwaną naukową, która się odbyła w oratorium. Profesorka była również zaproszona, ale nie poproszono jej o zabranie głosu, bo temat był taki bardzo uczony, dotyczył publikacji papieża, no i były referaty bardzo naukowo opracowane. Na ogromnej sali zgromadzona, zmuszona do obecności młodzież szkół średnich, wbici wzrokiem w te swoje telefony, prawda? No, referat za referatem płynie. W końcu pani profesorka podnosi rękę. No, konsternacja, bo nie była przewidziana, a był taki ścisły harmonogram tego spotkania, no ale w końcu tak, tak, prosimy bardzo. Wyszła na tą mównicę, bo tam dość wysoko i proszę Państwa, stał się cud. Zaczęła mówić o papieżu tak, że młodzież podniosła głowę.
Zaczęła słuchać w pięknym języku, od serca. Od serca i przy tym odwołując się do realiów i tych włoskich, i tych polskich. I myślę, że to wystąpienie uszlachetniło całą tą sesję, całe to spotkanie tak szumnie, ambitnie nazwane sesją. To było też wartościowe, to co mówili inni, no niemniej jednak ona trafiła do serca. Ona trafiła do serca i to był ten talent, proszę Państwa. To był ten talent wspaniały, który powinien zachęcać do przeczytania przynajmniej artykułów, które są w Wiadomościach Bocheńskich, a które się powtarzają, powtarzały co prawie co trzeci numer. Ja jeszcze przygotowałam tak, bo tutaj trochę robię konkurencję pani Heli. <laughs> W 17 roku, to jest data <clears throat> 200-lecia gimnazjum i liceum bocheńskiego, w którym pracowała chyba 30 lat, bo najpierw pracowała w liceum pedagogicznym, a potem po likwidacji tej szkoły została pierwszą polonistką naszej szkoły. Czyli mówię naszej, bo również pracowałam w liceum. I pisze artykuł z pamiętnika bocheńskiego nauczyciela. Bocheńskiego, chociaż była też nauczycielem w Pilźnie. Ale dlaczego mówię o tym tytule? Ponieważ Sienkiewicz jest autorem pamiętników poznańskiego nauczyciela. I ta nowela Sienkiewicza jest pełna goryczy i w pewnym sensie rozpaczy, bo mówi o germanizacji Polaków w szkole pruskiej. Profesorka pisze z pamiętnika bocheńskiego nauczyciela. I jakiś wspaniały obraz wyłania się. Tak. Padały więc najpiękniejsze słowa poezji Mickiewicza, Wyspiańskiego, Tuwima, Hemara. Na prośbę Światowego Związku Żołnierzy Armii Krajowej dla uczczenia pamięci profesora Jana Kota, działacza podziemia i jego żony Wiesławy Kotowej, biorącej udział w tajnym nauczaniu, daliśmy program w kościółku szkolnym w dniu 13 grudnia 1992 roku zadedykowany żołnierzom polskim walczącym na wszystkich frontach świata, więźniom politycznym, zesłańcom syberyjskim, uwięzionym w obozach hitlerowskich i łagrach sowieckich, ofiarom II wojny światowej, wszystkim, którzy odeszli i tym, którzy są wśród nas. I na pewno pamięta to pani Ela, bo brała w tym udział jako numer jeden tych występów. <clears throat> Przez te kilkanaście lat Naszym celem, nie mam okularów, i ambicją było dzielić się poezją i piosenką. Ale nie tylko. Poza uświetnianiem różnorakich okazji, uczniowie zespołu recytatorskiego, bo taki prowadziłam również wiele lat, systematycznie oddziaływali na środowisko lokalne. Chciałam to właśnie powiedzieć. Na środowisko lokalne, nie tylko wewnątrz szkoły, ale wychodzili, wychodzili i gdzie? Tak. Między innymi wyjątkowe znaczenie miał jubileusz szkoły, prawda? 170-lecie jej istnienia. Centralnym punktem zjazdu stała się uroczystość w murach liceum. Jej historia zamknięta dwoma datami, 1817-1987. Proszę Państwa, jak przeczytałam, jej historia zamknięta dwoma datami, jak to fajnie powiedziane, prawda? Nie historia od tego roku do tego roku. Zamknięta w klamrze, ważnej klamrze. To jest ten styl profesora. Ta apologia. Zilustrowana została pieśniami chóru, baletem, pokazem gimnastycznym. Istotną rolę spełniła poezja i słowo wiążące, dzięki czemu powstała wielka jedna całość. Hymn na cześć tej instytucji, która wydała tak wielu światłych ludzi. Czyż nie jest tu pochwała szkoły, która niedawno obchodziła 200-lecie, potrafiła tak to powiedzieć. Potrafiła tak to przekazać. Ja już podziękuję, bo tak się rozgadałam.